Murarz-tynkarz to zawód branży budowlanej. Osoba pracująca w tym zawodzie zajmuje się wykonaniem zapraw murarskich, tynkarskich i mieszanek betonowych. Wznosi ściany z cegieł, kamieni, pustaków, elementów betonowych, gipsowych, ceramicznych i innych materiałów budowlanych. Nakłada warstwy tynkarskie, wewnętrzne i zewnętrzne, wapienne, cementowe, żywiczne, alabastrowe oraz suchą zabudowę ścian i stropów. Murarz-tynkarz wykonuje także fundamenty, przegrody, łuki, kanały, schody, filary oraz stropy murowane. Ponadto układa na ścianach okładziny i elewacje i wykuwa otwory w istniejących już ścianach. Wykonuje też remonty, naprawy i konserwację tynków wewnętrznych i zewnętrznych. Dokonuje także rozbiórki murowanych konstrukcji budowlanych. Roboty murarskie i budowlane wykonuje zgodnie z dokumentacją techniczną budowli i normami. Murarz-tynkarz dobiera również materiały i narzędzia do wykonania robót oraz ocenia jakość wykonanych robót murarskich i tynkarskich. W zawodzie tym jest duży wybór miejsc pracy. Murarz-tynkarz może podejmować pracę w firmach budowlanych, w firmach wykonujących tynki zewnętrzne i wewnętrzne, w zakładach remontowych oraz wykonujących rozbiórki konstrukcji budowlanych, a także w firmach wykonujących docieplenia lub elewację budynków. Może również pracować we własnej firmie świadczącej usługi murarskie i tynkarskie. Do typowych stanowisk pracy w tym zawodzie należą murarz, tynkarz, pracownik robót remontowych, pracownik robót elewacyjnych, murarz kanałowy, murarz z dun, pracownik firmy ogólnobudowlanej w zakresie dociepleń budynków, pracownik robót rozbiórkowych lub brygadzista. W tej pracy używa się wielu narzędzi, przyrządów oraz maszyn specjalistycznych. Są to m.in. poziomica, kątownik, kielnia, packa, szpachla, młotek, piła, rajberka, agregat tynkarski, betoniarka, mieszadło do zapraw budowlanych i tym podobne. Do plusów tego zawodu należy zaliczyć bardzo duże zapotrzebowanie na rynku pracy na osoby wykształcone w tym kierunku. Wynika to z dynamicznego rozwoju budownictwa, szczególnie mieszkaniowego. Zapotrzebowanie na usługi świadczone przez tych fachowców stale rośnie. Pracowników poszukują zarówno duże zakłady wykonawcze, jak i małe firmy oraz klienci indywidualni.